Myśląc o Europie w przyszłości, jestem przekonana, że musimy przede wszystkim zrozumieć, że tylko Europa zjednoczona może coś znaczyć. Dlatego, że przyszłość należy do gigantów, do wielkich państw, które dzisiaj są gospodarkami wschodzącymi, których znaczenie dzisiaj jest przede wszystkim ekonomiczne, ale których rola polityczna także będzie rosła. Więc Europa musi myśleć o tym, żeby za 15-20 lat też znajdować się w grupie G8, bo przy tych zmianach w świecie może się nagle okazać, że jesteśmy coraz mniejsi, że stanowimy coraz mniejszą część ludności świata, że także nasza gospodarka jest coraz bardziej marginalizowana, bo nie postawimy na wiedzę, na naukę, na innowacyjność, na edukację. Więc Europa musi mieć wizję samej siebie i musi mieć też, dzisiaj myślę, musimy mieć świadomość tego, że naszym największym zasobem, naszą największą, najważniejszą podstawą rozwoju w przyszłości jest właśnie wiedza, jest edukacja, są ludzie dobrze wykształceni i żeby ta wizja Europy mocnej, znaczącej, politycznej i gospodarczej się spełniła, to musimy dzisiaj działać. I dzisiaj działać to znaczy przede wszystkim być Europą zjednoczoną, być Europą, która trzyma się razem, być Europą, która się nie dzieli na tych, którzy są w euro i którzy są poza euro. Po drugie, musimy być Europą, która wychodząc z kryzysu, bo wcześniej czy później z kryzysu wyjdziemy, nie będzie stawiała na utrwalanie tych struktur, tych gałęzi przemysłu, tych przedsiębiorstw, które dawały Europie przewodnictwo czy przodownictwo w konkurencji globalnej przed kryzysem, bo świat się w międzyczasie zmieni. Europa musi postawić na nowe czynniki wzrostu, czyli Europa zjednoczona, Europa stawiająca w rozwoju na nowe czynniki wzrostu i Europa, która zreformowana, to znaczy taka, w której strefa euro jest źródłem stabilności, której Europa bardzo potrzebuje, w której także polityka zagraniczna jest polityką coraz bardziej wspólną. Także Europa, która współpracuje, która jest zdolna do współpracy z całym światem, bo ten świat gigantów to musi być świat współpracy, bo to już nie jest świat z jednym hegemonem, który mówi, decyduje o warunkach rozwoju. To jest na pewno świat, który wymaga przede wszystkim współpracy i mam nadzieję, że Europa w sobie tego ducha współpracy i tą zdolność do współpracy wytworzy.